O, nasz kolega ginie! <laughs> Bratek robi cejka.
A!
Oj, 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 oni się, oni się przytulają. Patrz, oni się przytulają. O, przytulił go.
A! Jak się... Ja pierdolę!
Hehe. O.
A zero baterii to ma!
<laughs> Mówił Michał przecież. O mój Józef. O mój Józefie Bezosie, to mnie goni. To jest... To jest odrażające. Odrażające, rozumiesz? Odrażający jesteś.
O!
Drugi jest.
Kurwa.
O, jest tutaj. Hejo, obydwoje są.
Chodź w tą.
Idą tutaj. Śmiecie. O kurde!
Hello guys, e, mamy kurwa problem. E, I have, I have kurwa jebany problem, bo kurwa moi znajomi se zdechli. Pozdrawiam. Um, kurwa. No to jest problem. Hmm.
Nie, ja robię dziesięć dałem już. Bo, bo ja zarobiłem dla nich.
Rozmawiam.
Proszę.
O.
Zostaw, Piotrek, te pieniążki, bo Piotrek zielony jedzie z mamą.
Um. Mm. Ja. Nara.